Zdumieni sędziowie usłyszeli z jego ust: ci młodzi ludzie, których tutaj sądzicie, to nie bandyci, jak ich oszczerczo nazywacie, ale obrońcy ojczyzny. Chciałem Polski wolnej i o nią walczyłem. Dzisiaj w cyklu Zapomniani Bohaterowie ojciec Władysław Gurgacz, kapelan żołnierzy niezłomnych. Władysław Jan Gurgacz urodził się 2 kwietnia 1914 roku w Jabłonicy Polskiej koło Krosna w rodzinie chłopskiej. Po skończeniu szkoły powszechnej w Korczynie uczył się w gimnazjum w Krośnie. Po latach tak pisał o swoim dzieciństwie. Ile razy wspomnę sobie moje pierwsze dziecięce nastawienie do Maryi, naiwne prośby, wyznawanie miłości, moje nabożeństwa majowe. Przypomina mi się zawsze woń fiołków, macierzanki, kwitnących wiśni jabłoni. Widzę przed sobą polną drogę do wiejskiego kościółka, szmaragdową ruń zbóż, miedzę pełne stokrotek, delikatną zieleń modrzewi cmentarnych. Dolatują mnie echa pieśni majowych lub inwokacji z litanii śpiewanych na swojską nutę. Zdaje mi się, że przepływa przeze mnie ten sam prąd życia, te same odżywają się we mnie tęsknoty, wielkie i święte pragnienia doskonałości nad ludzką miarę. O sobie tak pisał. Dziwak, samotnik, marzyciel, co już w dzieciństwie błąkał się godzinami po polach, siedział w lesie, słuchając szumu drzew, prowadził niemą rozmowę z ptakami i z kwiatami. Od ludzi uciekał, nie umiał podzielić ich zainteresowań, który prócz życia naturą miał jeszcze dwie silne namiętności – malować i śpiewać. Tak bardzo odmienny, upośledzony duchowo i odtrącony od życia, był powodem utrapień swoich rodziców, zwłaszcza ojciec martwił się jego kalectwem. Gurgacz, mając 17 lat, wstąpił do Towarzystwa Jezusowego w Starej Wsi koło Krosna. W 1937 roku zdał maturę, po czym rozpoczął studia filozoficzne w krakowskim Kolegium Jezuitów. Naukę przerwał wybuch II wojny światowej. W 1942 roku przyjął święcenia kapłańskie, po czym podjął studia teologiczne w Kolegium Jezuickim przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. W lipcu 1944 roku ojciec Gurgacz powrócił do Starej Wsi, gdzie podjął działalność duszpasterską. Zwrócił na siebie uwagę głoszeniem śmiałych i porywających kazań oraz konferencji rekolekcyjnych. Od kwietnia 1945 roku leczył się w szpitalu w Gorlicach, pełniąc jednocześnie w nim funkcję kapelana. Dzięki jego opiece duchowej nawróciło się wielu pacjentów. W swoim dzienniku zanotował: Gdy patrzę na wirujące w powietrzu białe płatki, myślę o znikomości życia. Kilka dni temu byłem na górnej sali pod numerem 17. Zbliżyłem się do łóżka ciężko chorej młodej kobiety. Siedziała na pościeli, z głową opartą na ramieniu swego męża. Zdawało się, że jest nieprzytomna. Nagle powiał wiatr przez otwarte okno i przyniósł woń kwitnącej czeremchy. Chora otwarła oczy. Uśmiechnęła się jak dziecko i wyszeptała cicho przez zaciśnięte tężcem szczęki. Pachnie, pachnie, jak ślicznie pachną kwiaty. Wyciągnęła rękę ku oknu, jak gdyby chciała przygarnąć do siebie jak najwięcej woni. Zdziwiło mnie to poetyczne uniesienie wiejskiej kobiety. Dziś kwiatki czeremchy umierają. Chora pod numerem 17 też umarła. Nieśli ją właśnie przed chwilą na marach obok mego pokoiku, potem aleją wysmukłych tui i świerków do kostnicy położonej w głębi ogrodu. Owiniętą w prześcieradło, wyglądała zupełnie jak biały płatek wydarty z kwiatu rodziny. Po odbytej operacji Gurgacz zamieszkał w styczniu 1947 roku w Zakopanem. Tu nawiązał kontakt z oddziałami partyzantki antykomunistycznej. W kwietniu pisał: Tyle dusz ginie, zwłaszcza młodych. Mam czasem wrażenie, że ludzie zatracili zmysł moralny i nie odróżniają zła od dobra. Naród idzie szybkimi krokami do grobu, a nie widać na razie tych, co by go zatrzymali na zgubnej drodze. Rozlewa się szeroko powódź pijaństwa, rozpusty, niewiary. Jako ratunek na owe nieszczęścia mam mój znikomy wysiłek kapłańskiej pracy. Jakże bardzo znikomy. I cierpienia z modlitwą. We wrześniu ojciec Gurgacz został kapelanem sióstr służebniczek w Krynicy. Jego śmiałe kazania i patriotyczna postawa zwróciły na niego uwagę mieszkańców i kuracjuszy. Dwukrotnie próbowano go zabić. O jednym z tych zamachów tak pisała jego biografka Danuta Suchorowska-Śliwińska. Kiedy wychodził wieczorem z kościoła, zabiegł mu drogę milicjant i strzelił. Władysław zdążył paść na ziemię i ocalić życie, bowiem w tym samym momencie podbiegł mu na pomoc przechodzący w pobliżu żołnierz. Napastnik uciekł. Gurgacz zawołał za nim: Poczekaj, dam ci rozgrzeszenie. W opinii mieszkańców Krynicy urósł teraz na bohatera.
Ojciec Gurgacz był coraz częściej wzywany do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. W końcu w obawie przed aresztowaniem zaczął się ukrywać. Wiosną 1948 roku, wbrew oficjalnemu stanowisku i radom przełożonych, wstąpił do oddziału partyzanckiego Żandarmeria Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, w którym pełnił funkcję kapelana. W oddziale nazwano go ojcem. Zajmował się działalnością duszpasterską i oświatową, a jego pragnieniem było pomóc partyzantom w powrocie do cywilnego życia. By nie narażać swoich współbraci na szykany, po rozmowie z przełożonymi napisał rezygnację z przynależności do zakonu. Targany wątpliwościami, w czerwcu 1948 roku udał się do Warszawy do prymasa Polski, kardynała Augusta Hlonda. Według Suchorowskiej dostał w kurii prymasowskiej jurysdykcję na cały kraj jako kapelan partyzantów i ornat podobno podarowany kiedyś kardynałowi Hlondowi przez Piusa XI. Miał też otrzymać polecenie, aby przekonywał partyzantów o bezcelowości dalszej walki zbrojnej. Ojciec Gurgacz powrócił do swojego oddziału, razem z którym operował na obszarze powiatów nowosądeckiego i limanowskiego oraz ziemi rzeszowskiej. Dzielił z partyzantami ich los. Dzięki niemu każdy kolejny dzień w oddziale zaczynano od mszy świętej. W pierwszej połowie 1949 roku ojciec Gurgacz zanotował: Czekam z utęsknieniem na tę ostatnią stację, kiedy pociąg życia się zatrzyma i każą wysiadać. Maluczko i skończy się ścieżka zarośnięta cierniem, wyboista i stroma, wsiąknie w ziemię, u jej kresu usypią mały pagórek i postawią krzyż. W lipcu ojciec Gurgacz został wraz z innymi partyzantami aresztowany przez funkcjonariuszy Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Krakowie. Uznany za dowódcę oddziału stanął przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Krakowie. W czasie rozprawy nie bronił się, lecz atakował sądowych oprawców i występował w obronie partyzantów. Zdumieni sędziowie usłyszeli z jego ust: Ci młodzi ludzie, których tutaj sądzicie, to nie bandyci, jak ich oszczerczo nazywać, ale obrońcy ojczyzny. Chciałem Polski wolnej i o nią walczyłem. Na śmierć pójdę chętnie. Cóż to jest zresztą śmierć? Wierzę, że każda kropla krwi niewinnie przelanej zrodzi tysiące przeciwników i obróci się wam na zgubę. Bezkompromisowa postawa ojca Gurgacza spowodowała odwołanie planowanej transmisji procesu w Polskim Radiu. 13 sierpnia 1949 roku Wojskowy Sąd Rejonowy w Krakowie skazał go na karę śmierci. Współwięzień ksiądz Józef Zator-Przytocki wspominał: Po wyroku śmierci, mimo namawiania go przez władze prokuratorskie i więzienne, odmówił pisania o ułaskawienie.
Wniosek taki skierował w tej sytuacji adwokat, ale Bolesław Bierut nie skorzystał z prawa łaski. Ojciec Władysław Gurgacz został rozstrzelany 14 września 1949 roku w krakowskim więzieniu przy ulicy Montelupich. Przebieg egzekucji tak opisała Suchorowska. Szli wszyscy trzej, w bieliźnie i boso. Pierwszy szedł Gurgacz, za nim Balicki i Szajna. Szli w milczeniu. Wtedy starszy w celi zarządził modlitwę za idących na śmierć. Mimo że strażnik kazał im milczeć, zaśpiewali głośno: pod twoją obronę. Gdy znaleźli się na miejscu kaźni, na podwórku więziennym i kiedy zaprowadzono ich pod mur, prokurator odczytał wyrok śmierci i zapytał o ostatnie życzenie. Też rzadka rzecz. Gurgacz wtedy powiedział: poczekajcie z egzekucją, aż skończą śpiewać tamci w celi. Pozwolono, więc cała grupa stała przez chwilę w milczeniu. Kiedy ucichły ostatnie tony, więźniowie w celach usłyszeli 4 strzały. Strażnik więzienny wykonujący wyrok metodą katyńską, a więc strzelając z tyłu w potylicę, chybił za pierwszym razem. Może zadrżała mu ręka i zranił tylko Gurgacza. Dopiero po straceniu Balickiego i Szajny dobił go. Po egzekucji usłyszeli jeszcze więźniowie odgłosy pijatyki, jaką urządzili sobie wykonawcy wyroku. Ojca Gurgacza pochowano w tajemnicy. Przez dziesięciolecia nie wiadomo, gdzie spoczywają jego szczątki. W 2007 roku prezydent Lech Kaczyński odznaczył ojca Gurgacza Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Szczątki bohaterskiego jezuity odnaleziono w czasie prac prowadzonych przez Instytut Pamięci Narodowej na cmentarzu Rakowickim w latach 2017-2018. Jego pogrzeb odbył się 14 września 2021 roku na cmentarzu Rakowickim, na nowej kwaterze wojennej. Do grobu złożono obok jego szczątków również szczątki Ryszarda Kłaputa, Pomsty i podporucznika Tadeusza Zajączkowskiego Mokrego. Podczas uroczystości nie było prezydenta, premiera, ministra obrony narodowej. Był prezes Instytutu Pamięci Narodowej dr Karol Nawrocki. I on powiedział słowa, które mogą być mottem tego wspomnienia. Cytuję.
Chciałbym być ich przyjacielem, bowiem to honor i zaszczyt być przyjacielem tych, których krew stała się fundamentem wolnej, niepodległej Rzeczypospolitej. Wszyscy opowiedzieliście się po stronie wojny sprawiedliwej, w której reprezentowaliście wolną Polskę i legalne jej władze. Za ten wybór czekały was prześladowania, więzienie, brutalne przesłuchania i w końcu śmierć. Nie dość, że was zamordowano, to jeszcze chciano wymazać z narodowej pamięci. Dzisiejszy dzień jest dowodem na to, że wolna Rzeczpospolita Polska nigdy nie pozwoli o was zapomnieć.